Widzisz, siostruniu, jabłuszko moje? Chodź, zjemy sobie oboje. O, dziękuję, moja duszko. Cóż ja ci dam za jabłuszko? Nic, kochana siostruniu. To by pięknie było, żeby jedno drugiemu koniecznie płaciło. Przyjm, kochana Maryniu, przyjm i jedz śmiało. Mnie by samemu nie smakowało. Z tobą podzielić tak miło. <laughs> Aby więcej na świecie takich dzieci było.